Co kiedyś jedli ludzie?
Przekonajmy się.
Witamy w programie Mniej Więcej.
W programie, w którym komplikujemy proste rzeczy.
Dzisiaj będziemy robić odcinek, który był za trudny.
Tak, nagraliśmy go raz.
To jest wstyd, to jest pierwszy odcinek.
Nagraliśmy raz i był za trudny. Znaczy, zawiedli wszyscy nie wszyscy dowieźli, a zawiedliśmy chyba tylko my.
To jest pierwszy odcinek, który po prostu okazał się, że jesteśmy na niego zbyt głupi, nawet Ignacy ze swoją wiedzą historyczną poległ.
Jakby moja wiedza historyczna miała w tym jakikolwiek udział, to by może nie poległ.
No dobra, już wam tłumaczymy, o co chodzi.
To bardziej była taka wiedza życiowa.
W dzisiejszym odcinku będziemy próbować jedzenia, które było na przestrzeni lat, wieków, stuleci, tysiącleci.
Mamy 7 nazwanych epok, powiedzmy, okresów. Mamy tak, średniowiecze, współczesność, renesans, druga wojna światowa, PRL, starożytność oraz prehistoria. Dostaniemy 7 czy 8 dań? 7. 7 dań, nie ma żadnych zmyłkowych.
7, 7, 7.
I naszym zadaniem jest to, żeby po otrzymaniu dania określić, z jakiej one były epoki, a następnie przy użyciu tej dziarskiej kuli wrzucić w któryś z tych talerzy i strącić.
Tak. I uwaga.
Jak zauważyliście właśnie.
Jest kilka haczyków. Po pierwsze, na pewno nikt nie będzie wbiegał na plan, żeby dodać talerz w chwili, jeżeli strącimy jakiś. Zatem, jeżeli wykorzystamy jedną z odpowiedzi, druga osoba nie może na tą samą odpowiedź zagłosować.
Oczywiście pierwszą osobę wylosujemy standardowo naszym klasycznym papierniczkiem. Chodź, zrobimy to od razu. Kto będzie rzucał pierwszy dzisiaj, co? 3, 4, do jednego.
3, 4.
3, 4, 3, 4.
3, 4. No, pierwszy jest.
Dobra, ja rzucam pierwszy. I co? Można strącić kilka talerzy, jak ci się uda. Może tak się udać też.
Jeżeli strącisz jeżeli strącisz więcej niż jeden talerz, to wtedy nie otrzymujesz punktu automatycznie i jeszcze przeciwnikowi super utrudniłeś na dodatek.
To prawda. Znaczy nie, no, jeżeli jeden z tych był dobry, to dostajesz punkt.
Tak. Pół punkta bym wtedy się umówił, ponieważ tego, bo musi być trochę kary za kilka talerzy, co nie?
Dobra, to pół punkta. Okej, dobra, niech będzie pół punkta. Dobra.
Bo tak mógłbyś rzucić, żeby się odbiło jeszcze od ścianki i jeszcze strąciło dodatkowe, co nie? Ja byś był taki cwany.
Dobry pomysł. To jest dobry pomysł, więc co? <laughs> Słuchajcie, dostaję pierwsze danie i...
Lecimy.
To jest sama kasza?
Ignacy po raz ponownie zapytał z wielkim obrzydzeniem, czy tutaj jest sama kasza. I na to wygląda, że to jest sama kasza. Mhm. Mm. Nie.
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 Nie, no sama.
Sama kasza, nic innego nie ma. Ignacy, jak dobrze, że jesteś pierwszy. Mamy tutaj takie piękne czasy, jak na przykład współczesność. W chwili, kiedy jesteś na studiach i ciebie na nic nie stać, to dostajesz kaszę od mamy i ją podgrzewasz. I wtedy mamy współczesność. Bo to można... Ja nie wiem, jak chłopaki to interpretowali. Oni mogli zrobić absolutnie takiego trolla. Ja w nich wierzę.
Nie wiem, ja bym powiedział tak, że tu ma kilka możliwości, bo rzucam nie pierwszy, więc może nie powinienem tego mówić, ale niech będzie.
Mhm.
Ja rzucę, że kasza to będzie taki wątek chłopstwo, czyli rzucę, że średniowiecze.
Tak.
Że biedne takie jedzenie, popularne wśród mas, których nie stać, było duża kasza, była tanim jedzeniem.
Średniowiecze wręcz, okej.
Chyba że druga wojna...
Chciałbym... Druga wojna również pasuje, ponieważ to jest również biedota, co nie? To są okresy, to znaczy okresy wielkiej biedy takie, jeżeli chodzi o jedzenie, że było ciężkie.
Znaczy biedne, tak, tak. Wiesz, przez większość historii, generalnie większość ludzi na świecie raczej była biedna. Dopiero teraz nie jest biedna większość ludzi.
Tak, ale renesans, o którym się
Znaczy tak daje większość historii.
uczymy, albo uczyliśmy, był bardziej taki pokazany jako taka, że tak to ujmę, może głupio trochę, jako taka fancy epoka, gdzie było dużo fajnych rzeczy i w tym myślę, że może być fajne również jedzenie.
Na przykład prawa człowieka były strasznie fancy w czasie renesansu.
Były super, co nie?
Dobra, albo prawa kobiet.
Tak.
Dobra, ja wolę średniowiecze, więc spróbuję. Mandzio się będzie troszkę przesuwał do tyłu, więc nie przejmujcie się.
Mhm.
Spróbuję średniowiecze.
No nie zbiłeś. Niestety nie zbiłeś, ale trafiłeś.
Nie, ale trafiłem. Trafiłem średniowiecze.
Kurczę, to jest odpowiedź, którą również chciałem dać, ale idąc tym tokiem rozumowania, ja celuję w drugą wojnę światową, bo chociaż wydaje mi się, że to starożytność mamy prehistorię.
No.
Jest jeszcze ta starożytność, co nie? Są mnie też nie...
Starożytność to pewnie będą w Grecji nam celować, jakoś Rzym, nie?
No właśnie wiem, dlatego drugą wojnę światową. Kurde, jak trafiamy dzisiaj!
Brawo, ale w dziesiątkę ustrzeliśmy.
Ej, piona!
Nice.
Wreszcie trafiamy!
Dobra, oczywiście nie wiemy, czy mieliśmy teraz rację. Wy widzicie na interfejsie.
<laughs> Dokładnie, wy jesteście o tym poinformowani, my nie mamy bladego pojęcia, idziemy dalej. Słuchajcie, chcą nas tutaj upić na tym planie, chyba nie jesteśmy wystarczająco śmieszni.
Dokładnie. Naprawdę dali wódkę.
<laughs> Ale dali naprawdę wódkę.
To naprawdę daje wódą. Nie chciałbym się kusić, jak to jest rozpoznawanie wódy na ślepo, bo to zrobimy, jak już będziemy bardzo upadłymi youtuberami.
<laughs>
Kiedyś to zrobiłem.
Czy mówiliśmy o żarcie, że zrobimy tego spin-off Kiepy?
Program Kiepy. Kiepy kiedyś zrobiłem, tak.
Kiedyś będzie spin-off do mniej więcej, będzie się nazywał Kiepy, będą tam testy piwa, testy wódki oraz testy papierosów. Wielkie mistrzostwa papierosów, wielki ranking piwa oraz rozpoznajemy wódkę, dokładnie tak.
Rozpoznawanie wódy na ślepo. To są odcinki, które tam na pewno kiedyś znajdziemy.
I próbujemy obrzydliwych smaków alkoholi.
Dokładnie tak. Słuchajcie, to jest...
Kurde, a to ostatnie dałoby się zrobić.
Dobra, słuchaj, teraz tak. Wódeczka, kaszanka na cebulce, ogórek.
Ja nie wiem, czy to kaszanka, muszę spróbować.
Naprawdę nie wiesz, że to jest kaszanka?
Wcale nie, to wcale nie jest tak, że chcę po prostu ją zjeść, bo uwielbiam kaszankę.
Uwielbiasz kaszankę? Ja na przykład nie przepadam, ale na przykład lubię ogóreczka.
Uwielbiam.
W sensie, to jest świetne jedzonko. Ogólnie. Tylko
Rezerwuję po planie kaszankę.
muszę być kilku chętnych. Mamy to szczęście, że teraz ty rzucasz pierwszy.
Tak.
Mhm.
Mamy to szczęście, dosłownie szczęście, ponieważ jak dla mnie to jest bardzo PRL-owe takie. Chciałbym powiedzieć, że współczesność.
A nie kojarzy ci się wódka i śledzik w PRL-u?
Słucham, słucham. Jeszcze raz, wódka i śledzik, ale wódka i kaszanka mi się bardziej kojarzy.
Mhm. Z PRL-em?
Myślę, wydaje mi się. Zależy, druga wojna światowa w Polsce?
No wiesz, wódka ogólnie w Polsce była dosyć szybko robiona, więc...
Nie ma mowy.
A, trochę się cofnij, kumplu.
Dobrze.
Poczekaj, moje nogi mamy tak tutaj.
Tak, ty się będziesz podsuwał, ja się cofam.
No.
Jest! Kurde, dwa.
Jeżeli miałeś dobrze, to dostaniesz pół punktu.
Pół punkta dostanę, jeżeli już.
No, ja nie mam bardzo w co innego już teraz szczęścia.
Ty, zabrałem ci też drugą wojnę światową.
No.
Ej, w sumie to mastermind, bo nie masz w ogóle szansy teraz.
No. Tak nam ustawili po prostu w tym momencie, że trochę do dupy, więc ja rzucę we współczesność. Jedyne, co mi zostało takiego mądrego.
Ustawili do dupy, no po prostu miałeś pecha teraz.
Taki odczyn miałeś, PH.
Albo ty miałeś farta. Pecha w ustach.
Tak.
A ty miałeś farta. Dobra, współczesność walnę, no co innego mamy.
Tak, czyli pierd. Po angielsku. Not like this!
Poszło? Poszło.
Not like this!
Średniowiecze. Dobra, nieważne, niezależnie od wszystkiego, wy teraz widzicie, kto dostał punkty, kto ich nie dostał.
Lecimy dalej. Nasiona, winogrona i daktyle to brzmi jak
Jak słynne współczesne danie? Albo na II wojnie światowej, nie wiem czy wiesz, to było bardzo popularne danie wśród żołnierzy Armii Czerwonej.
wśród mitologii greckiej
Aha.
wśród mitologii egipskiej byli tacy bogowie, którzy mieli również formę ptaka i na przykład musieli wtedy dziobać nasiona.
No.
Ze starożytności to pochodzi.
Tak, jeżeli byłeś ptakiem. Oczywiście, że tak.
No to jak wiemy, no to rzucaj.
Ja rzucam starożytność, oczywiście, rzucam starożytność, bo ja bym strzelił, że to jest coś w stylu Rzymu, nasiona, winogrona, to będzie dla mnie...
Oczywiście, że let's go. Nie, to tak, to absolutnie ma sens, co nie?
Tak, starożytność, spróbuję w to trafić.
Bardziej nie Rzym, bardziej bym powiedział Grecja?
Rzym, Grecja, no to wiesz, te kultury się dosyć mocno przenikały akurat.
Mhm, bardziej Grecja bym powiedział.
Więc co, ja spróbuję ustrzelić starożytność.
Podsuń się nawet troszeczkę. Proszę bardzo, zapraszam.
Dziękuję Ci bardzo. No dobra, jak nie trafię teraz, to boję się, że...
Trochę będzie wstyd, co nie?
Trochę wstyd, bo w sensie, wydaje mi się, że to musi być.
Pobite gary trochę będą.
Trochę będą pobite gary. Okej, lecimy. Zepsułem scenografię. A pytałem jeszcze przed nagraniem, słuchajcie, czy co się stanie, jak rzucę w to ten scenografię, co się jej stanie? I wszyscy z panem powiedzieli, nie, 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 testowaliśmy, no nic się nie stanie zupełnie.
Wiesz co, to jest...
Właśnie zepsułem zegarek ze scenografią.
<laughs> Spadł, nie zepsułeś.
No, tylko spadł, mam nadzieję.
Dobra, ja również celuję w starożytność, co nie?
No to tylko troszkę do tyłu, w takim razie spróbuj trafić tę starożytność. <laughs> Co za debil! Jesteś większym głąbem niż ja.
Ja? A kto zegar rzucił, bo jej się przynajmniej utrzymało!
Tak. Ale ty się ze mnie śmiałeś, jeszcze się bardziej wywaliłeś niż ja.
Ja się śmiałem, bo śmiesznie.
Dobrze. Ja myślę, że niezależnie co się właśnie wydarzyło, otrzymujemy obydwaj -1 punkt. Nie wiem, jaka jest punktacja, ale myślę, który z nas skończy z -1.
-1 punkt.
Otrzymujemy -1 za bycie gamoniami, nie trafienie w wielki talerz piłką z odległości, nie wiem, z 2 metrów czy coś takiego. Idziemy do następnej rundy. Pytanie. Jest to kupne czy prawdziwe?
Kupno prawdziwe.
Macintosh.
Macintosh.
Macintosh jak nic.
Chociaż.
Chociaż podgrzany w piekarniku. Ewidentnie, bo jest chrupki.
Chociaż o tyle, co nie?
Tak, podgrzaj nam go w piekarniku.
Chociaż o tyle, że jest podgrzany.
Jakbyśmy na dzisiejszym planie w ogóle nie zjedli żadnych fast foodów.
Absolutnie nie.
Tak się jakoś złożyło. Daj mi ten mniejszy. Daj, weź ten większy.
Proszę.
Miałeś dawać sobie zawsze tą brzydszą część, jak mówiłeś na jednym z odcinków.
Tak.
Dobra, spróbujmy.
Mhm.
O.
Jak dobrze, bo już myślałem, że to może być coś z prehistorii, co nie? Ale teraz już wiem, że nie.
Mhm. Teraz już wiem, że to jest PRL-u.
Mhm.
Słynny McDonald's PRL.
Chyba że czasy PRL-u, ale w Ameryce, czyli otwarcie Maka.
Nie no, PRL to PRL.
Mhm.
Tak mi się wydaje. To się mogę się kłócić, no.
A może? A może?
Mogę się kłócić tu z chłopakami, ale ty już raz pierwszy, nie?
No ja wiem. No ja wiem. Chciałem cię...
Dobra, poprzednia runda to był Clown Fiesta, więc jakby...
Nie może być clown fiesty.
Brawo.
No i co? Czy idziesz w logikę PRL-ową? Nawet nie spróbowałeś tego PRL, a żeby cię ugryzło, żeby to była Ameryka, żeby to były Ameryka lata PRL-owe nasze.
Nie, no to jest współczesność. Nie. Nie chcę rozwalić dalej fortyfikacji, scenografii. Dlaczego miałem fortyfikację w ogóle? Powiedziałem średniowiecze, pomyślałem zamek i pomyślałem fortyfikacja.
<laughs>
Dlaczego powiedziałem to? Bladego pojęcia nie mam. Jest to siódmy odcinek, który kończymy dzisiejszego dnia.
Lecimy dalej.
Moi drodzy, a ja mam pomysł.
Ja nie wiem, co to jest. Zastanawiam się, co to jest tego.
Ja mam pomysł i ci powiem, co to jest.
Czy to jest Tak, ja się...
Ja rzucam pierwszy. Czarne pieczywo, jajko i kapusta, to jest sałatka chyba kolesław.
Czekaj.
Dlaczego ty zawsze to robisz?
No bo to ładnie się rozpływa, co w tym jest złego? Nie rozumiem.
Ja pierniczę i teraz się rozleje po talerzu i się właśnie zmarnowało to, bo teraz nie ściągniesz tak do końca, tylko to trzeba złapać od razu i do buzi, bo to jest wtedy najsmaczniejsze.
What the fuck? Przecież możesz to...
Dlaczego ty zawsze te jajka psujesz?
Przecież możesz chlebem po prostu to wytrzeć z talerza.
No ale to zostanie już takie roztarte, no nigdy już nie będzie miał tej samej dobroci, co miało w sobie.
O wow, no przepraszam, że uraziłem tutaj tego.
Gusta smakowe moje, tak, uraziłeś.
No. Kurde, w XXI wieku to naprawdę wszystkim można urazić.
No. No dokładnie tak. Dokładnie tak, więc a...
A mogę spróbować, czy nie?
Nie.
To nie. To sobie rzucaj. Gdzie jest moja kulka?
To jest dobre. Nie ma.
<laughs> Ej, to jest dobre pytanie. Gdzie ona się podziała?
Gdzie jest kula Mandzia, powiedzcie?
Czy ktoś mi ją ukradł?
Mam dla ciebie pomysł, patrz.
Oj, jeszcze dostałem za karę kulkę.
Mhm.
Naprawdę.
A już ci powiem co tam leży oczywiście, nasi dzielni pracownicy nie przynieśli.
No oczywiście.
Słuchaj, to ja zaraz powiem ci, jak wygląda sytuacja.
Tak. Słucham.
Czarny chleb, opętani samotnością, myślą, wciąż szukają szczęścia, które zwieje się wolnością.
I czarna kawa. No i właśnie To jest niebezpieczne kontynuowanie piosenki, co nie?
Jakoś tak. Tak, dokładnie, dokładnie tak to szło.
Podsuń się bliżej, zapraszam.
Ja bym powiedział, że to będzie druga wojna światowa. Czarny chleb, jajka w miarę mogły być dostępne, kury bardziej.
Mhm, tak.
Sałatka to jest chyba kolesław? Tak mi się wydaje.
Sałatka z białej kapusty, bardziej bym tak na to patrzył.
Może tak, więc to są rzeczy, które są raczej bardziej dostępne niż mniej, nawet w czasach wojny.
Mhm.
Więc ja bym strzelił, że to będzie druga wojna.
Okej.
To jest moje rozumowanie.
Moje rozumowanie jest takie, że rzuć, proszę bardzo.
Ja rzucam pierwszy, więc to mogę ja rzucić i możesz powiedzieć swoje. No. Pał!
Żaden się nie chce zbić, kurczę.
No, twarde te talerze.
Mieliśmy nadzieję, że wszyscy...
Że wszystkie będą się zbijały, mamy naprawdę dużo talerzy kupionych.
Tak, kupiliśmy najtańsze talerze z Ikei.
No, no.
Wiesz co? Dobra, no to moje rozumowanie jest takie. PRL już odhaczyłem sobie, odhaczyliśmy sobie również starożytność slash prehistorii, no, starożytność bardziej.
Nie, prehistorii jeszcze nie odhaczyliśmy. Ja liczę na steka w prehistorii.
Współczesność mieliśmy. Mi się wydaje, że to może również, twoje rozumowanie jest poprawne, wydaje mi się, że to może również pasować do renesansu, jako że to jest coś więcej, aniżeli po prostu coś tak prostego, jak na przykład jakaś kasza, jakiś owies, czy coś tamkolwiek rodzaju.
Ale nie wiem, czy strzeliłeś, to jest ciepłe. No nie ugryzłeś, to jest ciepły tost.
No dobra, nie wiem, czy to jest, no nie wiem, bo mi nie pozwoliłeś, zacznijmy od tego.
A to przepraszam.
No nie pozwoliłeś mi, więc nie mogłem, ale wydaje mi się, że to może być renesansowe.
Mhm. O, jakie to dobre.
Jak dla mnie to może być odrobinę to bardziej fancy i to jest najbliższa możliwa odpowiedź, nie wliczając tego, co ty strzeliłeś.
Mhm.
Widzisz?
W renesans chciałeś trafić, tak?
Tak. I pięknie trafiłem. I nawet piłka do mnie wróciła. A my lecimy dalej.
No.
Czarny chleb, nie dokończę. Oliwki oraz mamy jabłka.
Co, jabłka?
Jabłka.
Przecież to jest ser, chłopie.
Ser? O, przepraszam.
No proste, że to jest ser. To...
Okej.
Czy jakieś...
Mhm.
Kto rzuca teraz pierwszy?
Ty.
Ja rzucam pierwszy.
No, masz jakiś pomysł?
Mam dwa pomysły. Po pierwsze, pasuje mi do średniowiecza. Wszystko jest bardzo proste, oprócz pani fancy oliwki.
Mhm.
Oliwka jest fancy. Drugie.
To ja nie powiem ci nic, bo rzucam drugi, więc ja mam swój tok rozumowania.
Mhm. Drugie pasuje mi do starożytności.
Mhm.
Ale przepraszam, nie starożytności, chciałem powiedzieć renesansu.
Mhm.
Ale z tego właśnie powodu, kiedy się pojawił ser?
Chyba szybko, nie? Sery to były chyba szybko, bo to się przez płótno przeciskało, tak?
Chyba, wydaje też mi.
Te pierwsze sery? Mi się wydaje.
Wydaje mi się, tak.
Robinson Crusoe był w stanie to na swojej wyspie zrobić.
Wiem. Średniowiecze będę celował. Będę celował w średniowiecze, wydaje mi się, że to może być średniowiecze, ale te oliwki mi nie pasują.
No to wal w dół od razu.
Kurna, no były te tego. Nie, to tam to było za bardzo greckie, ale to była prehistoria wtedy, czy starożytność. Dobra, lecimy w średniowiecze.
To dajesz. Nieważne, czy by ci się udało, to raczej stracisz ewentualnie pół punkta.
No.
Ja dlaczego ci powiem, według mnie to jest renesans.
Tak.
Po pierwsze, renesans zaczął się we Włoszech.
Mhm.
Według mnie to zdanie skierowuje nas na Włochy, bo jest to rodzaj pieczywa, oczywiście ciemnego, bo ciemnego, ale pieczywa, oliwki, które będą raczej typowe dla Włoch oraz sery.
Tak. Mhm.
Więc obstawiałbym, że renesans rozpoczął się w północnych Włoszech i te dania mi pasują do północnych Włoch, więc ja strzelę w renesans, bo tam się on rozpoczął.
Tak. Mhm. To też nie jest głupi tego.
Myślałem, bo drgnęło.
<laughs> Co drgnęło ten talerz, tak?
Ten renesans, tak, jak uderzyło, ale nie trafiłem w renesans.
Renesans drgnęło.
Myślę, że to był renesans.
No ale my nie wiemy, czy masz rację.
Nie wiem, czy mam rację. Idziemy na następny. Panie Łukaszu.
Nasz świat się zawalił.
Nie, to jest stek.
Nie, pod względem zgadywania jak 150. Chodzi o sposób przyrządzenia.
Tak, ale sposób przyrządzenia jest na pewno oszukany dla nas, bo to jest albo dzik, albo stek.
Jeżeli to jest dzik, no to twój cały plan się właśnie legł w gruzach.
A.
I mi się wydaje, że to jest dziczyzna. Ja zaraz spróbuję, ale wydaje mi się, że to jest dziczyzna.
Stek i marchewka.
Mhm.
Ładnie. No, skarmelizowana.
Cebula.
Dobra. A tyle osób jest na planie głodnych, Jezusie. Prawda? Wszyscy czekają na jedzenie, a my się zastanawiamy, jaki rzut jest poprawny. A to jest ostatni rzut, potem są już tylko wyniki, wiesz o tym?
Na logikę mówi prehistoria, bo nie było.
No nie było.
Ale
Czy prehistorią mogła być kasza?
uważam, że tak. To znaczy, czy uważam, że tak? Nie. Uważam, że było coś prostszego po drodze.
Znaczy ja rzucam pierwszy, więc powiem Ci, że nie, bo w prehistorii nie było jeszcze kultury rolniczej. Kultura rolnicza zaczęła się od starożytności.
No właśnie się poprawiam, że uważam, że było coś prostszego.
Nie, no to musi być prehistoria w moim odczuciu. To są rzeczy, które można było zebrać. Były dzikie no.
Naprawdę? Nie było kultury rolniczej? Marchewki występowały w prehistorii?
W prehistorii nie było kultury. No, narodziny cywilizacji zaczynają się przed starożytnością.
Spoko, kiedy pojawiły się marchewki. Ale kiedy się pojawiły marchewki? Bo to jest na przykład, wiesz, kiedy pojawił się...
Marchewki były dzikie, więc można było je zbierać.
A wiesz, kiedy pojawił się ziemniak? Chyba w XVI wieku, czy coś takiego.
Bo ziemniak przypłynął do nas chyba z Ameryki Południowej.
Tak, tak. I właśnie ziemniak się pojawił późno.
Tak, tak. Późno. Tak, no nawet rozmawialiśmy.
Pomidory się późno pojawiły.
Chyba tak, dobra, słuchaj, ja walę w prehistorię. Może wyjdzie, może nie, nie wiem.
Jeżeli ci nie wyjdzie, to ja sobie walnę średniowiecze.
Jakbym rzucił tak pomiędzy, to bym ci mógł dwie rzeczy strącić, nie?
Mógłbyś, to nie byłoby wcale głupie, ale i tak nie trafisz.
Dobra, walnę prehistorię, spróbuję.
A, przepraszam.
A proszę.
Słuchaj, no to skoro tak zostało, ja rzucam średniowiecze, to jest jedyne, co mogę tutaj teraz rzucić.
No.
Jest!
Poszedł pierwszy!
Uhu! Pierwszy! Tak!
Pierwszy talerz, jaki nam poszedł. Dobra, mamy odpowiedzi.
Pół punkta chcę za pójście talerza.
No, he.
Zobaczymy po wynikach.
Dobra, zobaczymy po wynikach. Marceli, jak wygląda sytuacja?
Może to nie zrobi różnicy.
Więc tak, wynik jest 1-1.
O nie, nie.
O nie, czyli remis. Dobra, ale to powiedz w takim razie, na czym obydwaj mieliśmy poprawne odpowiedzi.
Tak, w pierwszej rundzie Ignacy dobrze trafił średniowiecze.
Mhm.
No, a Mandziu gdzie ma punkt?
Mandziu miał dobrze punkt w drugiej rundzie i w czwartej rundzie. A później w piątej rundzie znowu Ignacy. Bo straciliście punkt w trzeciej rundzie obaj.
O nie, no.
A faktycznie, czyli 1-1. Ale Mandziu, to jest, powiem Ci, taki smaczny remis.
Mhm. Smaczny remis.
Bo jest smaczne jedzenie, jest remis, a jeżeli Wy chcecie zjeść smaczne rzeczy, zapraszam Was w każdy wtorek, czwartek oraz sobotę o godzinie 18.
Cześć.
Cześć!